Witam was z tej strony Monster Shark. To kolejny odcinek z gry Geometry. Dobra, więc dziś próbujemy dalej przejść dry out. Jutro, no jutro może około, nie wiem, tak 20 będzie FNAF noc trzecia i czwarta się postaram. Moment, którego nienawidzę, ale uwielbiam muzyczkę. Dlatego tego nienawidzę. Chwila. Fuck off! Co jest? Nienawidzę tego poziomu trudności. Chwila. Fuck off! Kurz! Czekajcie, spróbuję przejść to na checkpointy. Nie wiem, po co tu pointa postawiłem. Tutaj.
No fuck off. No. Ja pierdzielę. No. Tego checkpointa. Nie, zaznaczam auto checkpoint. Gdzie to jest? Tu. Nie, to jest replay. Co tam? Replay też. Przepraszam, bo, że tak ten, bo ja robię... Ja po prostu nie umiem, no, tego przejść, dlatego ja sobie odwracam telefon. I tego może nie widzicie, ale ja telefon normalnie mam odwrócony do góry nogami i dlatego... Kurde. Nie! No. Fuck off. To jest łatwe w sumie. No fuck it. No. Dobra. Przejdźmy, spróbujmy to.
Fuck. Dobra. Kurde. Co jest? Fuck off! Ja mam w tej grze tak, że jak raz się zestresuję, że na przykład spadam, ale nie spadłem, to ja mam tak, że od razu przegrywam. Raz mi się tylko udało z tej presji wyjść. Uff. Dobra. Dziękuję was za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. I łapkujcie, subskrybujcie i piszcie, gdybyście chcieli jeszcze jakieś odcinki z Blitz Brigade albo z Wrestling Revolution. A więc dziękuję wam za oglądanie.